Dziękuję. 11 czerwca o godzinie 17 w Centrum Kultury Izabelin na sali koncertowej będzie koncert Studia Piosenki. Koncert pod tytułem Powróćmy jak za dawnych lat. Będzie bardzo retro, będzie nastrojowo, ale też kabaretowo, także bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszamy, bo chcemy mieć dużą widownię. A teraz, proszę Państwa, finał. Zapraszam na scenę wszystkich tych, którzy dzisiaj śpiewali i naszą główną solistkę, Emilia Strzelecka, nasza bardzo zdolna wokalistka. Zaśpiewa piosenkę znaną wszystkim, w każdym wieku absolutnie. Wszystkie dzieci nasze są, to jest chyba świetny pomysł na finał właśnie dzisiejszego dnia z okazji Dnia Dziecka dla wszystkich dzieci od nas, od Studia Piosenki. Emilia Strzelecka i wokaliści Studia Piosenki Centrum Kultury Izabelin. Wszystkie dzieci nasze są, już nie gadam. Zapraszam.
Dziękuję bardzo za miły komplement. Zapraszam wszystkich do wspólnego śpiewania. Można grać.
Ach, co za smutas, leje łzy, lalki w płacz i misiek zły. O, już się śmieje, nosek mu drży. Deszczyk był, a teraz wyschły łzy. Niebo rozjaśnia się samo, mały uśmiech jak tęcza. Już dobrze, mamo, wszystkie dzieci nasze są. Basia, Majkę, Małgosia, John, na serca dnie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Wszystkie dzieci nasze są. Borys, Wojtek, Marysia, Tom.
Ale te dziewczyny tam szaleją z tyłu.
Niech małe sny spełnią się dziś.
Cicho.
Ty śpiewaj marzenia, a świat będzie nasz. Choć nie rozumiem mowy twej, czytam lęk, czytam śmiech. Nuty nie kłamią, zbuduj z nich klucz. Otwórz nim nieśmiałość naszych słów. Ważny jest serca alfabet, ciepły uśmiech jak słownik. Jesteśmy razem, wszystkie dzieci nasze są. Basia, Majkę, Małgosia, John, na serca dnie mają swój dom. Uchyl im serce jak Drzwi. Nie jesteś sam, nasza piosenka ciągnie za rękaw. Podaj mi dłoń i z nami stań, nie ma dziś granic nasz dom. Wszystkie dzieci nasze są. Basia, Michael, Małgosia, John. Na serca dnie mają swój dom. Uchylił serce jak drzwi. Wszystkie dzieci nasze są. Borys, Wojtek, Marysia, Tom. Ich małe sny spełnią się dziś. Ty śpiewaj marzenia, a świat będzie nasz. Ty śpiewaj marzenia, a świat będzie nasz. Ty śpiewaj marzenia, a świat będzie nasz. Ty śpiewaj marzenia, a świat będzie nasz.
Emilia Strzelecka, Studio Piosenki Centrum Kultury Izabelin. Bardzo dziękujemy, kłaniamy się i życzymy miłego popołudnia.
Mam nadzieję, że